Witam Was w kolejnym odcinku Motomaniaków. Dzisiaj SX4 S-Cross. Nazwa absolutnie niehandlowa, bo jak powiemy, kupiłem sobie SX4 S-Crossa. Nieważne, mniejsza z tym. Bywają jeszcze dziwniejsze nazwy samochodów. Ten model zrodził się w 2013 roku, wtedy został po raz pierwszy pokazany pod nazwą S-Cross. Natomiast w 2016 roku pojawiła się ta właśnie odmiana, czyli po liftingu SX4 S-Cross, który na rynku w ofercie Suzuki zastąpił model Grand Vitara. Samochód mierzy dokładnie 4,30 m długości i jest dłuższy od Vitary o prawie 20 cm, o kilkanaście centymetrów. Rozstaw osi to 2,60 m, w Vitarze mamy równo 2,5 metra. A więc samochód jest generalnie większy od Vitary, ale mniejszy od Grand Vitary, która zeszła z rynku. Samochód bardzo charakterystyczny, szczególnie jego przód, zauważcie. Duży, bardzo duży grill, olbrzymie żebra na tym grillu i takie bardzo wyłupiaste lampy, które, jak mnie się wydaje, mogą nieco nawiązywać do designu samochodów osobowych z lat 50., 60. Coś w tym stylu w każdym razie. Mamy pełne oświetlenie LEDowe, a więc LEDowe reflektory, LEDowe światła do jazdy dziennej, LEDowe światła przeciwmgłowe, również tylne lampy zespolone w technologii LED. Poza grillem taka osłona w dolnej części przedniego pasa, plastikowa, czarna, radar aktywnego tempomatu, czarne osłony lamp przeciwmgłowych, przy czym one są osadzone w takich srebrnych, plastikowych obwódkach. Sylwetka dosyć charakterystyczna. Mamy oczywiście do czynienia z klasycznym crossoverem, który może być napędzany przez dwa silniki benzynowe, a więc litrowy, trzycylindrowy oczywiście, no bo jak żeby inaczej, silnik o mocy 111 koni, rzecz jasna doładowany, oraz drugi silnik o pojemności 1,4 litra mocy 140 koni mechanicznych. Oba noszą nazwę boosterjet i może współpracować ten silnik albo z przekładnią manualną szóstką, albo z przekładnią automatyczną. Mówiłem Wam o tych wyłupiastych, takich bardzo charakterystycznych reflektorach. Zauważcie, że światła do jazdy dziennej są złożone z takich pasków LEDowych, natomiast dodatkowym po przeciwnej stronie jeszcze taki mamy wężyk srebrny, który podkreśla charakter tych naprawdę wyjątkowych lamp. Boczna sylwetka również bardzo charakterystyczna. Oczywiście relingi dachowe, czarne słupki i to są te elementy podstawowe, które charakteryzują S-Crossa, powiem w skrócie.
Auto jest oferowane w czterech poziomach wyposażenia: Comfort, Premium, Elegance i Elegance Sun. To ostatnie posiada okno dachowe, ta ostatnia wersja. Bagażnik 430 litrów, a po złożeniu oparć tylnej kanapy ta objętość wzrasta do 1269 litrów. Masa własna 1090 kg, o prawie 100 kg mniej niż masa Suzuki Vitary. Prędkość maksymalna dla SX4 S-Crossa to 180 km na godzinę, natomiast dla Vitary z tym silnikiem oczywiście producent określa ją na poziomie 200 km na godzinę. W cyklu mieszanym według pomiaru WLTP ten silnik dokładnie 1.4 powinien zużywać 5,3 do 5,4, 5,5 litra benzyny na 100 km. Nam przy jeździe autostradowej po pokonaniu ponad 400 km już w tej chwili wyszło 7,6 litra, no ale zobaczymy, jeżdżąc po mieście, na ile to zużycie jeszcze nam spadnie. W zakresie bezpieczeństwa samochód posiada praktycznie wszystkie znane systemy elektroniczne, które sprawiają, że podróżowanie po prostu jest bezpieczniejsze. Oczywiście sygnalizacja zajętości martwego pola, aktywny tempomat. Oprócz tego sygnalizacja zbliżania się do pojazdu znajdującego się przed nami i jeśli nie zaczniemy hamować, uruchomi się system wizualny, dźwiękowy przed oczyma kierowcy. Jeśli kierowca nadal nie naciśnie hamulca, samochód po prostu zatrzyma się sam. Poza tym oczywiście system stabilizacji toru jazdy ESP z kontrolą trakcji, system ABS, EBD i wspomaganie hamowania awaryjnego BAS, czołowe poduszki powietrzne, Hill Hold Control, system kontroli ciśnienia w oponach, TPMS, światła do jazdy dziennej czy belki wzmacniające w przednich drzwiach. Suzuki SX4 S-Crossie wyposażonym w system All Grip Select mamy cztery tryby jazdy wybierane przez kierowcę. Tryb auto nastawiony na maksymalne obniżenie zużycia paliwa w typowych warunkach drogowych, aktywny napęd 4WD w razie wykrycia poślizgu. Tryb sport poprawia zachowanie auta w zakrętach, przenosząc więcej momentu obrotowego do kół tylnej osi. Aby poprawić reakcję silnika, zmienia się też charakterystykę pracy i czułość pedału przyspieszenia. Snow Mode, a więc tryb śnieżny, optymalne rozwiązanie na zaśnieżone i nieutwardzone drogi oraz na inne śliskie nawierzchnie, zapewnia lepszą trakcję podczas przyspieszania oraz zwiększa stabilność jazdy. I wreszcie tryb Lock. Układ pozwala na przeniesienie części momentu obrotowego na koła tylnej osi, aby umożliwić wyjechanie ze śniegu, chociażby jakiegoś błota czy piasku. System ESP wraz z pozostałymi systemami wspomagającymi kontrolę nad samochodem zostały tak zaprojektowane, aby umożliwić kierowcy jazdę w trudnym terenie. System automatycznie przełącza się w tryb Snow po przekroczeniu prędkości 60 km na godzinę. Wnętrze samochodu jest bardzo stonowane. Możemy sterować systemem audio, systemem telefonu bezprzewodowego. Dwa klasyczne zegary, a więc obrotomierz, prędkościomierz po prawej, centralny wyświetlacz między zegarami, który pozwala właśnie nam ocenić zużycie paliwa, średnią prędkość, dystans do przejechania na posiadanym paliwie. Trochę lakieru fortepianowego. Tu w dolnej części mamy panel sterowania klimatyzacją, nawiewami. Tak się zastanawiam w tej chwili, bo już niektórzy producenci odchodzą od przełącznika systemu nawiewu zewnętrznego, pozostawiając tylko obieg wewnętrzny do uruchomienia, a ten zewnętrzny no w zasadzie zawsze działa, no ale mniejsza z tym. Podgrzewane przednie fotele, manualna przekładnia i właśnie ten przełącznik systemu All Grip, który daje nam dużo możliwości pewnej inwencji. Ale wam powiem, że z tym silnikiem 1.4 140-konnym ten samochód zachowuje się bardzo fajnie właśnie dzięki temu manualowi. Ostatnio wszystkie kilkanaście ostatnich modeli, które wam prezentowałem, były w automacie. Oczywiście to jest wygodna jazda w automacie, natomiast taki lekko usportowiony samochód z manualną szóstką, no to po prostu to jest bajeczka. Jedzie samo. Z kierownicy sterujemy po prawej stronie systemami audio, po lewej stronie aktywnym tempomatem, ustaleniem odległości przed poprzedzającym pojazdem, a więc w jakiej odległości samochód zacznie zwalniać. System telefonu, wybieranie głosowe, system parkowania, światła przeciwmgłowe, przednie, wyłącznik systemu start-stop i właśnie regulacja systemu tego awaryjnego hamowania. Możemy ustawić sobie, czy z większej, czy z mniejszej odległości on będzie się uruchamiał, żeby nie najechać na tył poprzedzającego pojazdu, albo możemy ten system po prostu najzwyczajniej wyłączyć, żeby nas zbytnio nie denerwował. Fotele wygodne, a tak jak powiedziałem, całe wnętrze bardzo schludne, uporządkowane. Długo by trzeba szukać, żeby znaleźć jakieś słabsze punkty. Tył SX4 S-Crossa, muszę wam przyznać, że jest bardzo wygodny. Ja mam fotel ustawiony pod siebie. I ten fotel kierowcy jest zamocowany na takim podwyższeniu, ale nogi można spokojnie włożyć, stopy pod przedni fotel. I tego miejsca jest naprawdę sporo, także nad głową nie jest źle, ale za to nie mamy gniazdka USB. Tu z tyłu żadnego niestety, ale jest gniazdko USB w przednim podłokietniku, a więc można tam się ewentualnie podłączyć. Pozycja za kierownicą bardzo poprawna. Naprawdę siedzi się bardzo wygodnie. Słuchajcie, takie pytanie, dlaczego wszyscy producenci, bo wszyscy, zdecydowanie, zdecydowanie wszyscy mają w swojej ofercie samochody w nadwoziu crossover albo SUV. Wiecie dlaczego? Dlatego, że ludzie chcą takie samochody kupować. Zauważcie, że Suzuki dla tego modelu już nie oferuje silnika wysokoprężnego ani jednego. Natomiast zgodnie z duchem także czasu jednostka trzycylindrowa, 111-konna. No tak, i tych silników będzie, nie wiem czy niestety, coraz więcej, dlatego że takie są wymogi ochrony środowiska przede wszystkim. We wnętrzu jest w miarę cicho, nie można powiedzieć, że jest hałas. Samochód zachowuje się całkiem poprawnie. Wiecie, czego mi tutaj brakuje tylko? Bo jeśli mamy możliwość napędu na 4 koła, to dobrze, żeby mogła się pokazywać taka ikonka, jak ten napęd na tylne koła jest przekazywany, w którym momencie. Tu tego niestety nie ma, no ale jest za to wiele innych rzeczy. Ten system z kolei właśnie uniemożliwiający wjechanie w tył poprzedzającego samochodu. Możemy też go dezaktywować. Martwego pola nie możemy wyłączyć. No, aktywny tempomat możemy wyłączyć. Jest oczywiście też podpowiadacz zmiany biegów, wyświetlany tu pomiędzy zegarami, który pokazuje, na którym biegu jesteśmy, albo na który powinniśmy się przełączyć. Nie mamy systemu, który Odczytuje znaki drogowe i naprawdę zupełnie nie głupie wnętrze, choć ono oczywiście jest w 100% plastikowe. Jednak no, musimy brać pod uwagę, że 4 metry 30 centymetrów to jednak zdecydowanie jest bliżej segmentu B niż C, ale słyszycie, przy 90 na godzinę samochód zachowuje się bardzo poprawnie, jest w miarę cicho. Oczywiście do konstrukcji karoserii zużyto sporo stali o zwiększonej wytrzymałości. To wszystko po to, żeby oczywiście zapewnić maksimum tego bezpieczeństwa podróżującym Suzuki SX4 S-Crossem. Auto jest do bólu poprawne, naprawdę no, trudno tutaj byłoby szukać jakichkolwiek słabszych punktów. Wszystko jest na swoim miejscu. I właśnie ta manualna szóstka daje bardzo dużo frajdy z jazdy. Naprawdę można się pięknie bawić. A jeszcze jeżeli zrobimy sobie tryb sport, no to już w ogóle robi się niezła bajka. No ale chyba na tym to polega właśnie, żeby samochód dawał przyjemność z jazdy, żeby nie był nudny, nie był maszyną do przemieszczania się tylko, a właśnie żeby dawał możliwość radości z jazdy.